Dzisiejsze spotkanie to nasza kolejna aktywność w ramach inicjatywy Talent Hub. Dzisiaj pod czujnym okiem Piotra, naszego programisty i prowadzącego dzisiejsze zajęcia, studenci będą mieli praktyczny warsztat z zakresu robotyki. Głównie jeżeli chodzi o programowanie robotów, a świetnie zdajemy sobie sprawę z tego, że na tym studentom zależy najbardziej. Na zakończenie dzisiejszych warsztatów każdy z uczestników otrzyma imienny certyfikat potwierdzający praktyczne umiejętności nabyte na naszych warsztatach.
Dzisiaj starałem się przybliżyć studentom kulisy pracy robotyka, można powiedzieć. To jest tylko mały wycinek oczywiście z tego, czym się zajmujemy, ze względu też na ograniczony czas. Pokazuję im, jak obsłużyć robota przemysłowego, jak podstawowe parametry podegrać, jak ustawić robota do pracy w przemyśle. To jest coś, czego ja też nie wiedziałem, będąc studentem, a też mnie to ciekawiło.
Zawsze chciałem poznać środowisko robotów przemysłowych, jak one są sterowane, jak się poruszają, jak można z nimi się komunikować i jest to dla mnie naprawdę ogromna przyjemność, że jestem tutaj.
Mieliśmy okazję tak naprawdę poznać tak bardziej takiej praktycznej strony to, jak wygląda przemysł i tak dalej, bo na zajęciach zawsze to jest w takiej formie teoretycznej, no nie zawsze ta taka styczność, którą możemy poznać na zajęciach i nie jest to zawsze takie, nie mamy tego odzwierciedlenia. Uczymy się czegoś w teorii i czasem ciężko sobie wyobrazić niektóre aspekty.
Rzeczy, które dzisiaj się tutaj dowiaduję, mogę wykorzystać w późniejszym swoim życiu zawodowym. I myślę, że to mi pomoże. Myślę także kolegom też.
Na ten moment mamy tutaj grupę 8 osób, natomiast wiemy, że nasze warsztaty cieszyły się ogromnym zainteresowaniem i zgłosiło się bardzo dużo osób, dlatego już teraz wiemy, możemy zapowiedzieć i zaprosić, że odbędą się dwie kolejne edycje, druga i trzecia w styczniu i prawdopodobnie w marcu przyszłego roku, więc już teraz bardzo serdecznie zapraszam.